Hejka, witam bardzo serdecznie Cię w kolejnym odcinku z Need for Speeda na moim kanale. Zaczynamy od wyścigu Galio. Nie uderz w żaden pojazd i wygraj wyścig. Spróbujmy.
Gajo, jak za dawnych czasów, co?
Zaczyna się tęsknić za tym, co robiliśmy, nie?
<laughs> Czego to my nie robiliśmy? Potrafiliśmy się bawić.
To teraz też się pobawmy.
No dalej!
Ile to? 20 kilometrów trasa. O kurde. No to nieźle. Pokażmy, jak się jeździ. Rezi pokazuje, jak się gra w Minecrafta. Więc ja wam pokażę, jak się gra w Need for Speeda. Wygrywa wyścigi.
Adios, muchacho!
No właśnie. Mówi się adios wszystkim. Także patrzcie i uczcie się. A bo ja mam nie uderzyć w żaden
Dalej, Gajo, nie dawaj za wygraną!
Cicho, estupido!
samochód, tak? Okej. Okay. Przypomniałam właśnie teraz w tym momencie. Damy radę, na spokojnie. A to tylko chodziło o pojazd. Nie chodziło o barierki, nie?
Zakręty to wciąż twoja specjalność. A pamiętasz, jak w taki sam sposób rozwaliłeś w Barrio Camaro starego?
Nie, niemożliwe.
Haha! Pamiętam, że wziąłeś winę na siebie!
Tylko mnie coś takiego mogło ujść na sucho.
Aż on. Tak się wchodzi w zakręty. W sumie szybko leci. Już 14 km jeszcze stało. Wow, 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 wow! Nie uderz.
Jo! Czy Jess wciąż się z wami wozi?
Wiadomo, a co?
<laughs> Przypomniałem sobie, jak mi wtedy z całej pary przywaliła, pamiętasz?
Może nie trzeba było jej podrywać, co?
Prawie 300 jedzie ten golfik. Odblokowana modyfikacja spoilerów.
Uuu, mały Taj wie, jak się poruszać.
No a jak?
Ale ksywka, stary! Skąd ona się w ogóle wzięła?
Pamiętasz, jak Rap przyjechał Chevroletem? Byłeś za mały, żeby dosięgnąć pedału. Taki słodki widok. Mały Taj próbuje i próbuje.
Okej, okej, załapałem.
Dobra, jeszcze 10 km. Jeszcze nie uderzałam w żaden samochód.
Hej, gdzie jesteś?
Jestem tutaj, hombre.
Wow. Widzieliście to? Kurde, profesjonalistka.
No to ruszamy.
Jeszcze 7 km ponad. 3 minuty za nami jazdy. Swędzi mnie. Swędzi. Chcę się podrapać. Au. Widzicie? Się prowadzi golfa. Możecie mi napisać w komentarzu, czy ktoś z was ma golfa. Jeśli tak, to możecie mi też napisać, czy tak samo... Dobra, barierki mogę wyjechać. <laughs> Czy tak samo prowadzicie go jak ja.
Wygrana rzutem na taśmę, jak to ty.
Właśnie tak.
O matko, no milimetry! Poczułam normalnie gorąco, jak od blachy szło. Dobra.
Ja pierwszy, ty drugi, jak za dawnych czasów, stary.
Jeszcze 1,5 kilometra. Gdzie ta meta, no? Ale by były ja, jak ja bym przed samą metą uderzyła w samochód jakiś. To u mnie by było normalne.
Wciąż sobie nie radzisz, Gajo.
Ciekawe, co odpowie mi na to. Uuu. To Galo, nie Galio. Liga pokonana. X6. Uuu. Lepsze, lepsze.
Mitsubishi. Jaki fajny. No i co powiesz na to?
Cholera, stary, od dawna się tak nie ścigałem.
No dalej, powiedz to! Uważasz, że dam sobie radę.
Jak naprawdę chcesz to zrobić, masz być w najlepszej formie. Wszyscy na to liczymy.
Przy tobie muszę się postarać.
Są ludzie, którzy ci kibicują. Uważają, że odbijesz to miasto.
Jesteś jednym z nich?
<laughs> Może tak, a może nie. Trzymaj się, mały Taj.
Tyler.
Morgan, piszę ci przeprosiny.
Jak to?
Ja zrobiłam parę rzeczy dla familii. To był błąd. Ja
La Katrina. To faktycznie był błąd.
wiem. Wynagrodzę ci to. Przysięgam. Kiedy przyjdzie czas, będę po twojej stronie, Morgan. Obiecuję.
W jaki sposób mi wynagrodzisz to? Dobra, sprint w terenie, moi drodzy. Nie zastanawiajmy się nad Katriną. Bierzemy Subaru. Lecimy. Bez przerwy 300 metrów. Driftować.
Udowodnij, że nie jesteś tylko pyszałkowatym farciarzem.
Chyba myślisz, że jestem tylko mocny w gębie.
Chyba tak.
Jedziemy!
Ile tu? Nie ma okrążeń. Kilometry są... <laughs> Jak ich przeskoczyłam. Od razu druga. Świetnie. Bo ja bym chciała drifta zrobić 300 metrów ponad. Da się tak? Dobra, za bardzo się wczułam w te drifty. Jedźmy. <laughs> Ała!
Zabolało.
No, <clears throat> mnie też. Oddałam mu. Chyba że to był inny, ale oddałam któremuś. Kurde. O, tu może będzie taki fajny drift. Czy nie? No nie, no była tam górka. Ała. Nie podriftowałam, tylko podskoczyłam.
Tak się chcesz bawić?
Makajla. Drogi. Kurde.
Au! No nie! Ała! No nie, no przegram to! Amelia! Piąta. 2 kilometry ponad przede mną tylko. To wszystko przez tego drifta. Która jestem trzecia jeszcze.
Zaraz cię dopadnę.
Dwóch muszę dopaść. Dobra, ukończyłam. Jedź, jedź, jedź. Wow. Nie dopadnę jej chyba. Czy dopadnę? Nie mam nitra na to. Meta już. No nie. Patrz!
Chyba se jaja robisz.
No, chyba tak. Możesz kupować karty Speed. Omg. Jeszcze raz. Ja nie umiem po piaskach jeździć. Nic nie widzę. Ten, co wyleciał.
Nogę w górę!
Z drogi. Bo teraz nie wjeżdżam w żadne kamienie, dobra? Od teraz, okej?
Wychodzę na czoło, nie próbujcie mnie zatrzymać.
No znowu mi się nie udało w tym miejscu. Buja mnie. Buja mną, ała.
No patrz. Jak podskakuje, to mi drifta nie robi wtedy. No nie no, brakło mi tam paru metrów. Patrz.
Spadaj na drugie.
<laughs> Tak jest, spadaj. No nie no.
Wracaj do wyścigu, braku.
No patrz. Kilometr. Ała. Dobra, przynajmniej wygram może. Dawaj go. Czy ją.
Już prawie jestem na końcu.
No dawaj. Tak jest.
Masz coś przeciwko?
Au. No nie!
Łatwo się nie poddam.
No! Nie mów, że wygrałam!
Tak jest! I kto tu szpanuje?
O kurde! Ja co chcę zobaczyć? Ile on miał, czy ona? To było stresujące.
Ha, wciąż uważasz, że jestem tylko pozerem?
Umiesz się ścigać, przyznaję. Ale nie myśl, że paroma skokami mi zaimponujesz.
Co facet musi zrobić, żeby ci zaimponować?
Przede wszystkim nie staraj się mi zaimponować. Moje dziewczyny od dawna nie miały dobrej zadymy. Jeśli nie boisz się o lakier, spróbuj się z nimi zmierzyć.
A to już się zmierzę z nimi w następnym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się, widzimy się w czwartek. Pa, pa.